Czy jestem dupkiem za odmowę ustąpienia stolika w kawiarni kobiecie, która rzekomo wracała do zdrowia po operacji kręgosłupa? W sobotnie poranki uczę się w kawiarni. Zawsze jest tam tłoczno, hałas w kawiarni pomaga mi się skupić, więc pojawiam się o godzinie otwarcia, osiem rano, zamawiam coś do jedzenia i picia i zostaję na dwie do trzy godziny. Układ kawiarni to głównie dwuosobowe stoliki, które można sunąć razem, z kilkoma większymi stolikami, a także miejscami do siedzenia przy ladzie. Mimo że chodzę sam, zawsze siadam przy stoliku dwuosobowym, ponieważ lady są dla mnie niewygodne i nie mają zbyt wiele miejsca. Lubię też siedzieć pod ścianą, aby ludzie przechodzący obok nie widzieli ekranu mojego komputera. Wczoraj o dziewięć rano pracowałem przy stoliku, gdy przypadkowa kobieta usiadła naprzeciwko mnie. Wkurzyło mnie to, ponieważ nie lubię naruszania mojej przestrzeni osobistej i doceniłbym, gdyby zapytała mnie, zanim usiadła, ale zignorowałem to. Tego dnia byłem blisko lady, więc mogła po prostu czekać na swoje jedzenie. Gdy podniosłem wzrok, zauważyłem, że rozmawia z inną kobietą w kolejce do zamówienia, pierwszą kobietę nazwiemy Beatrice, a drugą Suzy. Suzy mówiła, że być może będą musiały zabrać jedzenie na wynos, ponieważ nie ma wolnych stolików. Beatrice nie zwróciła się bezpośrednio do mnie, ale gestykulowała w moją stronę, jakby planowała zająć mój stolik. Wkurzyło mnie to jeszcze bardziej, ponieważ czułem się, jakbym był przedmiotem, który można przenieść, ale wiedziałem, że kiedy nadejdzie czas, poproszę ich, aby nie siadali przy moim stoliku. Suzy przyjęła zamówienie i przyniosła swój numer do mojego stolika. Następnie zapytała, czy nie miałbym nic przeciwko przeniesieniu się do Lady, aby jej przyjaciółka mogła tu usiąść, mówiąc, że jej przyjaciółka niedawno przeszła operację pleców i lada byłaby dla niej zbyt niewygodna. Powiedziałem jej, że nie, lady też są dla mnie niewygodne i nie byłoby wystarczająco dużo miejsca na wszystkie moje książki i zeszyty. Nazwała mnie niegrzecznym i nieuważnym i powiedziała, że nie powinienem tam nawet być, ponieważ nic nie jadłem. Powiedziałem, że kupiłem śniadanie i napój, a nie, że to ich sprawa i że mogą zabrać rzeczy na wynos. W końcu jeden z pracowników podszedł i zapytał, czy mi przeszkadzają. Odpowiedziałem, że tak, a Beatrice i Suzy zostały poproszone o opuszczenie lokalu. Kiedy wróciłem do domu, opowiedziałem tę historię mojej współlokatorce. Myślałem, że będzie tak samo przerażona jak ja ich zachowaniem, ale wahała się, czy stanąć po czyjejś stronie. Powiedziała, że ich zachowanie było niegrzeczne i uprawnione, ale jednocześnie zajmowałem stolik w notorycznie zatłoczonej kawiarni przez długi czas i mogłem się przenieść. Później moja siostra porównała to do nieustąpienia miejsca osobie niepełnosprawnej w transporcie publicznym. Nie zgadzam się z tym, ponieważ transport jest potrzebą dla wielu ludzi, a ci ludzie nie potrzebowali usiąść w tej kawiarni. Poza tym, może to dupkowate z mojej strony, ale myślę, że wiele osób mówi, że ma problemy z kręgosłupem lub inne łagodne schorzenia tylko po to, by dostać rzeczy, których chcą.
Zarówno moja siostra, jak i współlokatorka powiedziały, że to była sytuacja typu musiały tam być, więc zastanawiam się, czy ktoś z was może zdecydować, czy jestem dupkiem.